Cześć moi drodzy, cześć moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brod, a to jest gra Wspaniała Szafa Dory, Dora i Przyjaciele. Zobaczymy, co tutaj możemy ciekawego sobie pograć. Chciałbym wam przedstawić tą gierkę. Nie będzie zapewne ona trwała długo. O, możemy wybierać sobie ubranka dla Dory i możemy Dorę ubrać z tego, co widzę, więc zaczniemy to zapewne robić. Ciekawe. Spróbujmy ubrać Dorę w taki oto strój. Ciekawe, co nam to da. Okej, możemy wejść sobie w jakieś miejsce. Wybierzmy to. A, i teraz widzimy, jak Dora się przedstawia, jak jest widoczna właśnie w tym miejscu, które wybraliśmy. Możemy to wydrukować, zrobić jej zdjęcie. Możemy też przejść do początku i wybrać jakieś inne stroje. Jest ich tutaj bardzo dużo. Jest ich tutaj multum. Bardzo dużo tych stroi jest. Więc ubierzmy Dorę w ten sposób. I wybierzmy sobie może jakieś inne miejsce. O właśnie, i Dora tutaj wygląda w ten sposób. Bardzo ładnie to, prawda, się prezentuje. Ta gierka jest dostępna na nick.com.pl. Tam właśnie znajdziecie tę grę. Bardzo fajnie wygląda swoją drogą ta gra, jeżeli chodzi o Dorę. Fajnie, naprawdę bardzo wyśmienicie. Teraz tak, możemy sobie cofnąć się, wybrać jakąś inną miejscowość, jakieś inne rzeczy tutaj, inne miejsce, inne budynki. No, są tylko chyba trzy do wyboru, z tego to, co widać. Większy wybór jest moi kochani, w szafie, w garderobie tutaj Dory. A jakbyśmy poszli od tyłu, możemy zrobić coś takiego. Właśnie jakiś tutaj strój fioletowy. W ten sposób możemy, słuchajcie, ubrać tą dziewczynkę, Dorę. No i wybrać jakiś lokal taki mniej więcej. No, słuchajcie, gierka dość prosta, jest zdecydowanie fajna ubieranka, jeżeli chcecie jakieś gry dla dziewczyn tutaj, słuchajcie, pograć, więc zapraszam do niej bardzo serdecznie. Patrzcie, strojów też jest bardzo dużo, jak można zauważyć. Jest jakaś sukienka, można jakieś butki tutaj, wszystko pod kolor, jednolity kolor można tu zapewne zrobić. Można też taką kurteczkę fioletową, ewentualnie, nie wiem, coś takiego. Wszystko do wyboru, do koloru, słuchajcie, co chcecie, możecie tutaj sobie wybrać. No szkoda, że miejscowości nie są, słuchajcie, do wyboru. Nie ma takich miejscowości, które byśmy chcieli wybrać. Sobie może jakoś inaczej ubierzemy ją. Jakie tu są rzeczy w ogóle? Okej, jakieś koszulki, jakieś serduszka, moi drodzy.
Zobaczmy na buty. Patrzcie, można coś takiego nawet. Jak jest, nie wiem, jakieś pole, jakaś... Idziemy na jakiś dwór, jak jest cieplutko. Właśnie to akurat tutaj pasuje ten strój, nie? Wyśmienicie tutaj pasuje. Moi drodzy, tak wyglądała ta gierka. Chciałem wam ją pokazać, tą wspaniałą szafę Dory. Mam nadzieję, że wam się podoba, a tymczasem ja uciekam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć, moi drodzy.